Był piękny, słoneczny poranek, kiedy jakieś zwierzę przeciąga się w dziupli. No a tutaj mamy Rita, Rata i Ruth, czyli dzieci Hugo. Gdzie te dzieci się wybierają? Hmm, zastanówmy się. Asasyn, ta gra nazywa się Zaklęta Kolejka, więc pewnie y, trafią do kolejki. Oho, mamy jakiś plakacik. Plakacik Wesołego Miasteczka. To by wiele wyjaśniało tytuł gry. Ale przekonajmy się, jaka jest geneza. Dlaczego trafili do tej kolejki. Obstawiam, że palce maczała oczywiście Scylla, no bo jakżeby inaczej. Kurde, jakoś tak tutaj pusto. A to kto znowu? Jakaś mucha.
Co za nuda. Ech, a niech to. O, o, co za nuda.
Hej, mały bzyczku, co się stało?
Na moje wały korbowe i kropelki oliwy. Straszna wiedźma zatrzymała wesołe miasteczko. Nic już nie działa.
Wiedźma? To musi być Scylla.
Tak myślałem, że to ona.
Przepraszam, pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Bzyczek i jestem tutaj mechanikiem. Wczoraj bawiliśmy się naprawdę doskonale. Ta wiedźma, Scylla, jak ją nazywasz, wyraźnie nie mogła znieść naszych śmiechów i zabawy. Rzuciła zaklęcie pioruna na wiatrak zapewniający prąd dla miasteczka i spaliła go.
Czy ta Scylla kiedyś da se spokój?
Czy nie możemy po prostu zbudować nowego wiatraka?
Zbudowanie nowego wiatraka nie jest łatwe. To musi być bardzo specjalny wiatrak wykonany z części pochodzących z różnych okresów w historii świata. Dzięki mojej zaklętej kolejce możemy cofnąć się w czasie. Tylko że jestem za mały, żeby to wszystko zrobić samemu. To prawdziwe błędne koło.
A ja jestem dość duży? Z chęcią bym ci dopomógł.
Świetnie, nadajesz się doskonale. Teraz posłuchaj, bardzo się cieszę, że zechciałeś mi pomóc. Jeśli sam będziesz potrzebował pomocy, możesz mnie wezwać, wciskając małą ikonkę z moim rysunkiem. Przejedziemy obok wrót, które pozwalają na podróż w czasie. Będziesz mógł wysiąść i wykonać zadanie albo jechać dalej. Musimy zebrać osiem przedmiotów do budowy wiatraka, a można je zebrać, rozwiązując osiem różnych zadań w ośmiu różnych epokach. Więc sam rozumiesz, po każdym zadaniu pokażę ci, co jest jeszcze potrzebne do wiatraka, a co już mamy. A, byłbym zapomniał. Po każdym zadaniu zawsze możesz zapisać grę, klikając na kredensie. A zatem ruszajmy!
Wow!
I poszli!
Jeśli chcesz zagrać w nową grę, kliknij na rysunku książki. Jeśli zaś chcesz otworzyć zapisaną grę, kliknij na kredensie z szufladami.
Oczywiście, zaraz to zrobię, mój drogi.
Aby skończyć zabawę, po prostu kliknij na mnie wychodzącym przez drzwi. Klikając na podium, możesz sprawdzić, czy twoje imię znalazło się na tablicy wyników pięciu najlepszych graczy.
No dobrze, moi drodzy, cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym, siódmym już odcinku z serii Hugo Złota Dziesiątka i dziś zapraszam was do zaklętej kolejki, czyli historia. Tym razem właśnie na tej dziedzinie się skupimy, także nie przedłużając, zaczynajmy.
Zanim zaczniemy, musisz mi powiedzieć, jak dobrze znasz historię świata.
Oczywiście standardowo musimy wybrać poziom trudności. No i teraz pytanie, co wybierzemy?
Jeśli niczego się nie boisz, ale nie radzisz sobie zbyt dobrze z historią, kliknij na cienkiej książce, a dostaniesz najłatwiejsze zadanie.
Słuchajcie, wybierzemy chyba tą środkową, czyli średni poziom trudności. Myślę, że damy sobie radę, mimo że historia też nie jest moim najlepszym ogniwem, to myślę, że damy sobie bez żadnego problemu radę, więc klikamy i zaczynamy.
Jeśli jesteś spryciarzem i lubisz historię, kliknij na środkowej książce. A jeśli naprawdę wiesz, na co cię stać i mkniesz jak błyskawica, kliknij na najgorsze. Juhu! Ruszamy ku nowej, porywającej przygodzie!
Dobrze, moi drodzy, kolejka już ruszyła. No i co? Czekamy na informacje.
Następny przystanek to Wiek Przemysłu. Tutaj możesz wygrać kabel do wiatraka.
Okej, czyli mamy, słuchajcie, już pierwszą rzecz.
Jeśli chcesz wysiąść, kliknij na podniesionym kciuku.
Oczywiście klikamy podniesiony kciuk, no bo jak żeby inaczej. Tutaj, jak widzicie, w lewym górnym rogu mamy taki guziczek. Po tej właśnie grze zobaczymy, co to takiego jest. Pokażę wam w sumie, co to takiego jest. A teraz wiek przemysłu i tutaj właśnie będziemy mieli pierwszą minigrę. A wy już teraz możecie napisać w komentarzu, czy graliście w zaklętą kolejkę i jak ją wspominacie. Ehm, no i tyle. Taki komentarz integracyjny na początek i zobaczymy, jak nam pójdzie w pierwszej minigrze. I będzie to, tak jak już wspomniałem, wiek przemysłu. A tu wychodzą zaś owieczki pozbawione wełny. Widzę, że taśmowo to leci.
O, przepraszam, jesteśmy bardzo zajęci. Zaczęliśmy używać taśmy montażowej. Chodź tu, ty owco. Dzięki maszynie parowej i elektryczności możemy pracować szybciej. Wkrótce będzie mnie stać na gramofon. A może powinienem kupić samochód, albo telefon, albo... Co o tym myślisz, mały trolu?
Hmm?
<laughs> A mały troll wszedł do środka, także grubo.
E, dobrze, moi drodzy, więc zaczynamy pierwszą minigrę Hugo Zaklęta Kolejka. W końcu możemy to rozpocząć. Powiem wam, że jeżeli chodzi o tą grę, mam naprawdę mega, mega, mega fajne wspomnienia z czasów dzieciństwa, e, ponieważ w tą grę grałem tak na dobrą sprawę najbardziej i to mm, w sumie była jedna z nielicznych gier, w które grałem właśnie e, za dzieciaka, jeśli chodzi o tą złotą dziesiątkę. No wcześniej, tak jak już też wspominałem, była Magiczna Podróż chociażby, ale właśnie e, Zaklęta Kolejka była jedną z tych gier, które e, najlepiej i najmilej wspominam z tego mojego okresu dzieciństwa.
Idzie gładko jak po maśle.
I mniej więcej pamiętam, o co tutaj będzie chodzić, nie pamiętam tylko kolejności, e, jak to będzie wszystko wyglądać. Wiem, że ta minigierka, w którą teraz gramy, troszeczkę jest długa, chyba, z tego co kojarzę, no i nie możemy sobie pozwolić na żadne, em, na żadne pomyłki, no bo zaczniemy wszystko na nowo, a tego raczej nikt by nie chciał. No i oczywiście musimy uważać, ponieważ jeden fałszywy ruch i możemy po prostu zginąć.
Idzie gładko jak po maśle.
Ale póki co wszystko jest ok, także nie zapeszajmy i grajmy sobie dalej. Teraz się schylamy, żeby nas te szczoty nie dosięgły. No i tak jak słyszeliście, e, mamy tutaj, słuchajcie, em, osiem minigierek. Myślę, że w tym gameplayu zrobimy sobie ze trzy, a jeżeli będziecie chcieli e, kolejnego odcinka z serii e, właśnie Zaklę...
Idzie gładko jak po maśle.
Ojejciu, Zaklęta Kolejka, no to e, koniecznie, koniecznie aktywność wskazana i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, chyba mamy kłopoty.
Okej, szybko, szybko tutaj, żeby tutaj tylko ta woda. Okej, dobra, udało się. W sumie to dziwne, że woda może nas w cudzysłowie y, zabić, w sensie ująć nam życie. Hmm, myślałem, że woda to raczej jest sama, same, same dobro. Tutaj, kurczę, to jest najgorsza rzecz na świecie.
Idzie gładko jak po maśle.
Bo ja tutaj pamiętam, że zawsze wbiegałem w to na górze i był problem. Ale okej, jak na razie radzimy sobie całkiem nieźle, oczywiście nie zapeszając. Oj, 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 oj. Okej, pięknie. Daleko to jeszcze? Jeszcze widzę, że coś tutaj będziemy mieli. I hop. Dobra, udało nam się w ostatniej chwili. Dwa życia jak były, tak nadal są.
Idzie gładko jak po maśle.
Uwaga, uwaga. Hop, ojej, wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że to się tak skończy.
O, chyba mamy kłopoty.
Nie mogę stracić ostatniego życia, więc teraz muszę się mega pilnować, słuchajcie. Jezu, jakieś te...
Na moje skrzydełka to wygląda na trudne zadanie.
Jakieś... Ee, Nożyczki czy coś. No jak? No jak? To jak ja miałem to przejść?
Hej, tutaj strzyże się tylko owce. Czy mamy jechać dalej?
Aha, okej.
Czy chcesz spróbować jeszcze raz?
To fajnie. I pierwszy fail, słuchajcie. E, oczywiście zaczniemy sobie jeszcze raz. Widzimy się w miejscu, w którym przegrałem. Także do zobaczenia za chwilę. No dobra, moi drodzy, powracamy.
Na moje skrzydełka to wygląda na trudne zadanie.
I teraz już wiem, jak to... Jak to zrobić. Chciałem powiedzieć, tylko oczywiście zrobiłem to ciutkę za późno. Mam nadzieję, że teraz mi się uda, ponieważ jest to moje ostatnie życie. Dawaj do góry, do góry, dobra.
Bez kół zębatych i pary to nie byłoby możliwe.
I lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy! Jest, udało się. Dobra, mam nadzieję, że to już będzie koniec, słuchajcie, bo dłużej nie wytrzymam. Jest! Boże, całe szczęście.
Na gumowe pasy i trybiki. To było zabawne.
Tak, bardzo, szczególnie dla mnie.
Czy mamy jechać dalej? Czy chcesz spróbować jeszcze raz?
Ech, jedziemy dalej i moi drodzy, proszę bardzo, mamy już pierwszy element. E, jeszcze zostało siedem, a na ten odcinek jeszcze dwa, także lecimy dalej. No dobra, moi drodzy, kolejka ruszyła i co teraz? Co tym razem będzie do zrobienia? Uwaga, uwaga. Słuchamy bzyczka.
Następny przystanek to Egipt. Tutaj możesz wygrać koło do wiatraka.
Egipt i koło do wiatraka.
Jeśli chcesz wysiąść, kliknij na podniesiony kciuk.
Z tego co wiem, jest to, słuchajcie, poziom z tropikalnej wyspy. Zróbmy to mimo wszystko. Zróbmy to po prostu po kolei. Mimo że już w tą grę kiedyś grałem właśnie w ramach tropikalnej wyspy, bodajże chyba trzy, no ale mniejsza. Zróbmy tą mini gierkę, wróćmy sobie do tych czasów też z nagrywania tropikalnej wyspy. No i tyle. I koniecznie też napiszcie w komentarzu, która gra, jeżeli graliście w zaklętą kolejkę, która minigra jest waszą ulubioną i dlaczego.
Tutaj jest naprawdę gorąco. Kim jesteś i co się stało?
Jestem mistrzem pogrzebowym. Zanim wstanie słońce, muszę pochować w piramidzie trzy mumie. Ale moi pomocnicy dostali pustynnej gorączki i teraz nie wiem, co mam począć.
Ależ oczywiście, ja mogę ci pomóc. Powiedz mi tylko jak.
Każdą z trzech mumii trzeba złożyć w oddzielnym sarkofagu. Sarkofag to kamienna trumna, w której chowamy naszych królów i ważnych ludzi. Każdy sarkofag składa się z podstawy, mumii, pokrywy i jest umieszczony za drzwiami, które zamykają komorę grobową. W tunelach piramidy musisz znaleźć części sarkofagu i zrzucić je do komory grobowej. Jeśli jesteś zręczny, możesz spuścić jedną lub dwie części na rabusia grobowców. Jeśli dobrze trafisz, rabuś zniknie. Rabusie szukają złota i kosztowności, zatem szybko zbierz je przed nimi. Złota maska zapewni ci siłę potrzebną, by wyrzucić rabusiów, a symbol słońca da ci dodatkowe życie. Pośpiesz się jednak, musimy skończyć nasze zadanie przed wschodem słońca.
Myślę, że damy radę, słuchajcie. Ehm, no i cóż, jesteśmy w Egipcie. Druga mini gra. Pamiętacie to? Myślę, że doskonale pamiętacie, dlaczego taki nagły spadek klatek do trzynastu. Nie mam bladego pojęcia, czemu to się stało. Halo, kurde. Nie wiem, czemu tak jest. Najwyraźniej yy, ta gra działa właśnie w taki oto sposób. Ale lećmy w takim razie. Wow, halo, to już są ci złoczyńcy. Yy, no i cóż, słuchajcie. Dla mnie osobiście Zaklęta Kolejka jest jedną z ważniejszych gier z tej całej Złotej Dziesiątki. Także cieszę się, że przede wszystkim ona się uruchamia, ponieważ serio, powiem wam, że w poprzednich tytułach nie było lekko i też trzeba było mega uważać z instalacją tego wszystkiego i tak dalej, ponieważ gry no totalnie nie chciały się instalować, nie chciały się uruchamiać w ogóle.
Zrzuć tę pokrywę na tego małego rabusia grobowców.
No ale to też e, dlatego, że mają swoje lata, a mm, teraz wiadomo systemy i tak dalej, to, to wszystko jest już zupełnie, zupełnie mm, na innym poziomie, także no lekko nie było, ale na szczęście się udało uruchomić w większości te gry bez żadnych problemów.
Ta maska pomoże ci wypłoszyć rabusiów grobowców.
Mimo to, e, mimo wszystko są jednak gdzieś tam te drobne problemy techniczne, za co przepraszam, no ale tak jak mówię, gry mają już swoje lata i, e, i tak to wygląda.
Zrzuć tę pokrywę na tego małego rabusia grobowców.
Dobra, musimy tutaj się dostać na górę jeszcze. Tylko że widzę, że nie wolno. Tutaj jest ten gość, który mnie goni, także muszę uważać. A tam jeszcze wrócić na górę. Ale to myślę, że na spokojnie mi się jeszcze uda zrobić. Hopsa. Okej. No jeszcze została ta płyta na górę. I będzie finito. Także biegnijmy. Hopla. Hopla. W ogóle pamiętam, że też ta gra była e, dołączona do Świata Przygód z Hugo. Była taka właśnie płytka e, i tam było demo gry Zaklęta Kolejka i właśnie to był ten poziom. Doskonale pamiętam, ponieważ e, pamiętam, że wręcz wymaksowałem e, to demówkę i grałem kilka razy po prostu, no bo wiadomo, jak była wersja, była wersja demonstracyjna, no to e, raczej dużo tej gry nie było, także grało się non-stop w jedno i to samo, że tak powiem.
Zrzuć tę pokrywę na tego małego rabusia grobowców.
Oj, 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 oj!
Zrzuć tę pokrywę na tego małego rabusia grobowców.
Trzeba uciekać. I to czym prędzej, żeby mnie tutaj rabuś grobowców nie dopadł. Ale mimo wszystko jeszcze muszę tam wrócić. A czuję, że za chwilę może się to po prostu źle dla mnie skończyć. Także lećmy już na górę. Oj, chyba mnie dopadnie rabuś. Albo i nie. Muszę lecieć tam na górę, słuchajcie, gdzie był ten ostatni element. Czyli właśnie ta płyta.
Dobra, pięknie. Muszę wrócić i jak znam moje szczęście, to pewnie, no właśnie, dopadnie nas rabuś albo nie dopadnie. O, nie dopadł, nice. Dobrze, w takim razie lećmy dalej. Okej, zbieramy po drodze oczywiście wszystkie te skarby, które mamy. Oby tutaj nikogo nie było, na szczęście nikogo nie ma, świetnie. No i co, lecimy najpierw tutaj. Okej, jeden grobowiec mamy już załatwiony. Tutaj będziemy mieli kolejny. Jeszcze muszę wrócić tam po lewo, żeby to ogarnąć. Mam nadzieję, że nie lecą za mną te, te głąby. O, tu już schodzi, dobra. To ja muszę zejść. Kurczę, powiem wam, że wcześniej, w sensie jak grałem w to te wiele lat temu za dzieciaka, to jakoś ta gra wydawała się krótsza. Nie wiem, być może to wina poziomu trudności czy coś, ale naprawdę grało się w to bardzo szybko. Okej, lecimy, lecimy, dawaj, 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 Rat, szybciej. Spadnie na niego? Nie spadło, kurde, dobra. Pewnie zaraz stracę żyćko, bo inaczej to się nie da. Ajajajajaj. No kurczę, ile was tutaj naraz? No czemu? Nie, no to już jest nie do wygrania. Muszę się nadziać, nadziać na któregoś. Okej, nic nie szkodzi.
O nie, mamy bardzo mało czasu.
A właśnie, bo tu jeszcze jest czas, kurde. Mówię sobie, e, tam jeszcze mamy dużo żyćka. Ale jednak, słuchajcie, czas jest tutaj ważniejszy. Pewnie on idzie tutaj. Tak jest, idzie, ale może zdążę. Zdążyłem? Zdążyłem, pięknie, okej.
Dzięki za pomoc. Szkoda, że nie możemy pożeglować po Nilu, ale musimy jechać dalej.
Tak jest.
Czy kolejka ma jechać dalej, czy chcesz spróbować ponownie?
Oczywiście, kolejka ma jechać dalej, mamy drugi element i na ten odcinek zróbmy sobie jeszcze jeden i zakończymy właśnie w takim momencie. Także jedziemy. No dobrze, moi drodzy, trzecia minigierka, co to będzie, gdzie się znajdziemy i co będziemy mieli do zdobycia. Rad, bzyczku, czekam.
Następny przystanek to Dziki Zachód. Tutaj możesz wygrać kilka skór wołowych. Do wiatraka.
Dobrze, Dziki Zachód.
Jeśli chcesz wysiąść, kliknij na podniesionym kciuku.
Oczywiście wysiadamy, jak najbardziej. I będziemy mieli yy, skóry, tak? Z tego co pamiętam. Więc lecimy na Dziki Zachód.
Okej, trollu. Ja napiję się kawy, a ty w tym czasie złap na lasso krowy z mojego sada. Tak, to robota dla prawdziwego kowboja. Co mam robić? Wyceluj w krowę, którą chcesz chwycić, a następnie kliknij myszką, aby rzucić lasso. Musisz złapać tylko te krowy, które mają wypalony obrazek przedstawiający coś pochodzącego z Dzikiego Zachodu. Pozostałe należą do mojego szalonego sąsiada. Musisz skończyć, zanim minie czas widoczny na zegarze. Na drewnianej desce widać, ile moich krów już złapałeś. Aha, możesz na mnie liczyć. Dam sobie radę.
Okej, mam nadzieję.
Przesuń pętlę nad głowę krowy.
E, Jezu, jak to szybko leci.
Kiedy jej obrys zmieni kolor, rzuć lasso klikając myszką.
Eee, czekajcie, lody tutaj mamy.
Spróbuj rzucić jeszcze raz.
Halo.
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Jak to łapać? O, dobra, złapałem jedną.
Nawet kret celuje lepiej.
Kolejnej się nie da. Tu mamy dwie. Kurczę, to szybko tak wszystko biega, że nie wiem, czy dam radę. Tutaj była jeszcze jedna. Kurde, myszka mi coś nie działa. Tutaj, hop. Tutaj kolejna. No co jest? Jest kolejna. Tutaj mamy... No czemu mi ta myszka nie działa?
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Aj. Dobra, damy radę, damy radę. No tu miałem kolejną. Oj, tym razem mi się nie udało.
O nie, spróbujmy jeszcze raz.
Co to, koniec?
Hej, przyjacielu trollu, czas minął. Nie poszło ci zbyt dobrze.
A, dobra.
To nie jest trudne, ale trzeba nieco praktyki. Czy chcesz spróbować jeszcze raz?
Oczywiście, próbujemy jeszcze raz, ponieważ było to naprawdę, naprawdę łatwe.
Przesuń pętlę nad głowę krowy. Kiedy jej obrys zmieni kolor,
Hop. Jeden, dwa. Dobra. Tu miałem trzecią. Tutaj, hop. No powiem wam, że jest to gra dość wymagająca, nie powiem.
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Nie jest to bardzo proste, ponieważ trzeba y, szybko patrzeć, co jest na tych y, krowach. Plus oczywiście moja myszka nie współpracuje.
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Dobra, tutaj było. Tam... Kurde, no co jest?
Spróbuj rzucić jeszcze raz.
Czemu to tak idzie? Dobra, damy radę, słuchajcie, damy radę.
Ups, nie trafi.
No, wszystkie trzy mi przeleciały. Super. Dobra, tutaj mieliśmy jedno, dobra, trudno, tutaj jest. I jeszcze jedna nam została, na spokojnie. Tu.
Tak blisko, a jednak...
Oj, zaraz mi się czas skończy, tu. Jest, dobra, i tutaj.
Aha, nie trafiłeś tym.
Jest kolejna i już chyba zrobiliśmy wszystko, co? Tak mi się wydaje.
Proszę o uśmiech.
Okej, udało się. Za drugim podejściem, ale daliśmy radę. No, powiem wam, że łatwo nie było.
Poszło łatwo.
Jak nałożenie kowbojskich butów. Chcesz spróbować jeszcze raz, czy masz dosyć?
Mam dosyć.
Czy chcesz spróbować jeszcze?
Zdecydowanie mam dosyć. Mamy skóry i tutaj, moi drodzy, się zatrzymamy. Trzy minigry. Zostało jeszcze pięć. Jeżeli chcecie kolejnego odcinka, a zarazem serię z Hugo Zaklętej Kolejki, to wiecie co robić. Aktywność w komentarzach, łapki w górę, wyświetlenia i polecimy z serią. Także liczę na was. Nic nie sugeruję. <laughs> Także, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie na komentarze integracyjne, przede wszystkim czy graliście w tą grę i która minigra jest waszą ulubioną i dlaczego. W kolejnym odcinku zobaczymy się w grze Tajemnice Oceanu i zobaczymy, jak tam sobie poradzimy. Także jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!